Dobra, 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 co tutaj będzie, co tutaj będzie?
Dragan twierdzi, że nie widzi w tym momencie, uważa się oczywiście za człowieka z wielką luką, ponieważ im ktoś jest mądrzejszy, im więcej wiedzy posiada, tym bardziej wie, że nic nie wie. A więc Dragan twierdzi, że ta sztuczna inteligencja, to, że to się dostało do internetu, to, że to on nie widzi, żeby to się mogło, nie widzi jeszcze w tym momencie niczego, co by mogło świadczyć o tym, że to się dobrze skończy dla człowieka. To się rozwija. Algorytmy, które zostały wrzucone, żeby taka sztuczna inteligencja się uczyła, samouczyła, wymyślił człowiek. Ale obecnie człowiek nie ma pojęcia, jak to działa, dlaczego to, to się tak szybko uczy i gdzie to dojdzie za parę lat, a nawet wcześniej, bo postęp jest niesłychany. I teraz jest pytanie, czy ty, obmyślając plan nowego zagospodarowania przestrzeni okołomiejskiej, załóżmy do projektu autostrady, zaprosiłbyś psa na rozmowy, a różnica intelektualna między nami a psem jest już mniejsza niż różnica między sztuczną inteligencją a nami. Więc po prostu nie będziemy ciekawymi partnerami. Oczywiście można by wszystko skierować ku lepszemu, tak jak jednak jakaś jest kontrola nad bombą atomową. Ja się pocieszam, że może Dragan się rzeczywiście myli, bo najbardziej mądre rzeczy wymyślają ludzie bardzo, bardzo młodzi. I to, że my teraz oglądamy te zdjęcia Einsteina, kiedy on już sam zaprzeczał sobie i to, co dowiódł wiele lat wcześniej, podważał. I to, że był ojcem teorii kwantowej Wszechświata i elementarnej, najmniejszej cząstki, to się wszystko zaczęło, zaczęło się jeszcze przed Einsteinem, ale on to pierwszy dostrzegł i nazwał. To te jego odkrycia odbyły były bardzo dawno. Odbyły się bardzo dawno. W dziedzinie fizyki niejednokrotnie po odbiór Nagrody Nobla ludzie przy, przyjeżdżają z mamą, ponieważ nie są dorośli. Jeżeli chodzi o fizykę, Newton był przecież geniuszem. Po kto? Każdy patrzył na to jabłko spadające z drzewa i nikomu nie przyszło do głowy, że jabłko spada, dlatego że go ziemia przyciąga. No, więc takie odkrycia niesamowite przychodzą ludziom do głowy w bardzo młodym wieku. Dragan jest bardzo młodym profesorem, jest tam czterdziestoparolatkiem, Wygląda nowocześnie, współcześnie, wydzierany jest w instytucie w Singapurze, jest potencjalny kandydat na Nobla, ale mówi, że zabiera ze sobą, ma strasznie łebskich kompanów tam, ale nigdy nie zapomina zabierać ze sobą młodych ludzi, bo tylko oni są w stanie zadać, wypromptować pytanie. Odwróciło się prompter, który podpowiadał, więc promptujesz. Wypromptował ekstremalnie abstrakcyjne pytanie, które starcowi w wieku czterdziestu lat już nie przyjdzie do głowy. No i kontynuując tę właśnie jego koncepcję, pocieszam się, że właśnie on może się mylić, że może to jednak pójść w jakimś dobrym kierunku. To nie chodzi o to, że będziemy współpracować, bo nie współpracujesz z własnym psem, ale o to, że jednak ta sztuczna inteligencja potrzebuje ogromnej ilości energii i w każdym momencie jeszcze póki co to my decydujemy, czy jej dostarczymy, czy nie. Ale to się może zmienić oczywiście. Nie ma jednak co denerwować się tym, że kiedyś słońce zgaśnie, bo prawdopodobnie do tego czasu przy pomocy sztucznej inteligencji pomocy już opuścimy tę ziemię, nasze kolejne wcielenia. Nie wiem, gdzie tu jest miejsce na transcendencję, która miałaby wyróżniać człowieka spośród wszystkich innych istot. W rzeczywistości każdy gatunek, który rządził na Ziemi w pewnym momencie z jakichś powodów się no, wytrzebiał do zera. I tutaj naszą przewagą była nasza inteligencja i tę przewagę tracimy, prawda? Ewidentnie tracimy, ponieważ pojawiła się inteligencja, która już w tym momencie widać, że jest wyższa, a przynajmniej widzimy, że nie rozumiemy, w jaki sposób taka inteligencja się uczy. Można zadać różne pytania typu, wiadomo, że ten czat nie był przystosowany do języka bengalskiego, nie wprowadzono żadnych danych na temat tego języka. Po kilku różnych pytaniach w tym języku nagle czat zaczął odpowiadać w języku bengalskim. W jakiś sposób wykombinował, jak brzmi ten język. Ale to nie jest takie trudne moim zdaniem.
No bo to jest rachunek prawdopodobieństwa i to, jak szybko jego system obliczeniowy dochodzi do takich wniosków, bez mówienia pozytywnych czy negatywnych, po prostu prawidłowych. Ale póki co, wyobraźcie sobie teraz taką sytuację. Był taki film Surogaci bodajże z Bruce'em Willisem, gdzie ci ludzie podpięci do całej aparatury podtrzymującej życie mają swoje awatary piękne, które chodzą po ulicach i one przeżywają za nich życie. I przez chwilę, gdy zaczynasz rozumieć, jak to działa, możesz zdobyć władzę poprzez stworzenie wi- wizerunku, idealnego wizerunku. Różnią się po prostu emocjami, ale oni nauczą się również udawania emocji. No, słowo udawanie ma jest pejoratywne. No po prostu będą naśladowały i może już naśladują różne emocje. No i tak to jest. Czy wszystko zmierza do cyfrowego Boga? Nie wiadomo. Nie wiadomo, w ogóle nie wiemy, czy przypadkiem od początku, a wyższy system świadomości, czy to nie jest program komputerowy i nie gramy sobie tutaj w tej grze i doskonalimy, ale ewolucja człowieka od strachu do miłości. Ciekawa jestem, czy to jest rzeczywiście to, o co chodzi. A ty co o tym sądzisz?
Dobra, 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 co tutaj będzie, co tutaj?